Witajcie kochani! Na dzień dzisiejszy żegnamy się z kuchnią i chcę Wam pokazać moją pasję, którą są kosmetyki i marki makijażowe. Dzisiaj przedstawię Wam innowacyjne produkty z marki IKOO. Maski do włosów w postaci czepka. Zapraszam! Kochani, chcę Wam zaprezentować innowacyjny produkt, jakim są maski termalne w postaci czepka. Jest to nowy produkt na rynku. Wynalazłam go w Hebe. Jest o tyle luksusowym produktem, że łatwo możemy go zabrać ze sobą w podróż. Nic się nam nie wyleje, nie pobije, nie uszkodzi, więc jest to świetna opcja, też niewielkie opakowanie, które możemy zabrać ze sobą do nawet niewielkiej kosmetyczki. Jeżeli chodzi o gramaturę produktu, jest to 35 gram, dlatego też jest to świetna proporcja na jednorazowy użytek. Pamiętajcie o tym, że jeżeli włosy są krótsze niż moje, bądź bardziej delikatne, cienkie, to wtedy też może to być zbyt duża ilość produktu. Ale do średnio długich bądź długich włosów nadają się idealnie. Coś o marce IKOO. Marka IKOO jest to niemiecka firma, która tak naprawdę istnieje na rynku od 2013 roku. Wkroczyła na rynek z produktami wysokiej jakości, które mają nie tylko luksusowe opakowania, ale przede wszystkim wyróżnia je bardzo dobra jakość. Oni tutaj głównie bazują na naturalnych ekstraktach. Co jeszcze jest bardzo ważne, ich produkty nie są testowane na zwierzętach. Także tutaj szóstka z plusem akurat za tą funkcję. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dlaczego wybrałam ten produkt? Ten produkt przyciągnął moją uwagę, dlatego że jest to łatwo dostępne, w małej pojemności, mogę to ze sobą zabrać na podróż. No i przede wszystkim prześledziłam skład tych oto maseczek do włosów. Ta maseczka jest do włosów farbowanych, czyli tutaj tak naprawdę mamy dogłębną regenerację, odżywienie, ale także tutaj po użyciu tej maseczki kolor zostanie z nami na dłużej. Kolejna maska jest z wyciągiem z jeżyn i ta maska jest do włosów pozbawionych blasku. Co jest jeszcze bardzo ważne, to działa leczniczo na podrażnioną skórę głowy. Rewelacja tak naprawdę. No i ostatnią maseczką jest maseczka do włosów suchych i zniszczonych. I tą maseczkę w dzisiejszym odcinku postanowiłam wypróbować na swoich włosach. Tak jak widać, moje włosy potrzebują nawilżenia, odżywienia, są matowe. Przy kręconych włosach jest normalnym to, że się bardzo plączą. I właśnie w tej maseczce, moi drodzy, wyczytałam, że maseczka świetnie rozczesują się włosy po tej masce. Dodatkowo będą odżywione, wygładzone, pełne blasku, ale co jeszcze bardzo ważne, że nie będą się elektryzowały. Sprawdzę to dzisiaj specjalnie dla Was.
Kochani, użycie maski jest bardzo proste. Na początku myjemy włosy jak zwykle. Następnie na mokre włosy nakładamy ten czepek, rozprowadzamy maseczkę masując i odczekujemy około 15-25 minut. To również w zależności od kondycji włosów. Następnie spłukujemy, no i rozczesujemy i układamy włosy jak zwykle. Idę teraz umyć włosy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kochani, włosy mam już umyte i osuszone ręcznikiem. Teraz zabieram się za nakładanie maski. Zobaczymy, czy faktycznie jest to takie proste, jak producent obiecuje. Pachnie świetnie. Zobaczcie. Dosyć duży czepek, więc nawet jak ktoś ma dużą głowę albo dużą ilość włosów, to się spokojnie zmieści. Tak wygląda. W środku jest fizelina wypełniona maską. Zanim to nałożę, muszę zwinąć włosy sobie u góry w taki koczek, żeby wszystkie mi się zmieściły. I teraz przystępuję do nakładania maski. Kochani, tutaj mam taki wichajster, który sobie mogę odkleić i szczelnie zamknąć maskę. Już szukam tylko, gdzie się go odkleja. O, zdjęłam. Teraz tak. I sobie zamykam szczelnie maskę. W taki turban, tworząc turban na głowie. Teraz kolejnym etapem jest wmasowanie produktu, który jest w czepku, na włosy, więc masuję. Musimy to zrobić dosyć intensywnie, żeby cały produkt rozprowadzić równo na włosach. Po wmasowaniu zostawiamy czepek na około, tak jak mówiłam, 15-25 minut. Kochani, jeszcze odrobinę o składzie. Pierwsze jakby składniki, które znajdują się na liście, są to konserwanty, emolienty, ogólnie składniki, które mają za zadanie nawilżyć, odżywić, wygładzić, także zregenerować nie tylko włos, ale również skórę głowy. Są to substancje również, które ułatwiają nakładanie maski, rozczesywanie włosów, spłukiwanie produktu. Także no, produkty, które znajdować się składniki, które znajdować się muszą po prostu w masce, żeby miała odpowiednią konsystencję, no i odpowiednio się rozprowadzała. W pierwszej połowie składu również znajduje się alkohol izopropylowy. I tutaj może się pojawiać pytanie: alkohol, dlaczego alkohol? Zaraz jest taka opcja, że może wysuszać włosy. Tego się najbardziej obawiamy. Ale kochani, nie ma się czego obawiać, dlatego że jest to składnik, który odpowiada za lepkość produktu. Jest on konserwantem, ale także ma działanie odtłuszczające i oczyszczające. Także absolutnie jest on składnikiem, który jest stosowany powszechnie w maskach do włosów i ogólnie w produktach do włosów. Ważne jest to, że maski te nie zawierają silikonów. Kolejnym bardzo istotnym punktem jest to, że w tej masce, którą sobie przestudiowałam, znajduje się aż 17 różnych ekstraktów i wyciągów. Między innymi propolis, wyciąg z rumianku, wyciąg z herbaty zielonej, wyciąg z korzenia piwonii białej, także z czarnego bzu, także jest tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo naturalnych ekstraktów. Dzięki temu też zapach jest rewelacyjny. Kochani, włosy już osuszyłam ręcznikiem. Teraz sprawdzimy, czy faktycznie łatwo się rozczesują bez użycia dodatkowego produktu. Przy kręconych włosach oczywiście jest to trudniejsze niż przy prostych, ale już teraz mogę stwierdzić, że gładko się rozczesują. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, dlatego że zazwyczaj do rozczesywania włosów musiałam użyć dodatkowego produktu, którego nie spłukuję. Tutaj, tak jak widać, gładko idzie, bez używania jakichkolwiek odżywek. Super. Rewelacja. Zaraz po wysuszeniu okaże się, czy faktycznie moje włosy są odżywione, miękkie, wygładzone. Zaraz to sprawdzimy.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.
It's clear to see
Jestem zaskoczona, moje włosy są miękkie, lśniące, tak jak widać. Świetnie się rozczesały.
the world seems small.
Uważam, że ta maska jest naprawdę rewelacyjna. Wspomnę jeszcze tylko o cenie.
We can sit
Cena waha się w granicach od 25 do 32 zł z tego, co szukałam.
it's so beautiful.
Uważam, że naprawdę jest to świetna opcja, nie tylko na podróż, tak jak wspominałam, ale także do użycia w domu.
We meant to be
Włosy czuję, że naprawdę są mega miękkie w dotyku.
in the great outdoors,
Co jeszcze bardzo ważne, delikatnie pachną, także naprawdę polecam.
forever free.
Kochani, bardzo dbam o włosy, dlatego też miałam okazję przetestować mnóstwo produktów. Jestem fanką, tak, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów i muszę przyznać, że naprawdę jestem zaskoczona efektem, bo nawet produkty z wyższej półki nie spełniły tak bardzo moich oczekiwań, jak ta maska.
Sometimes you need to
Naprawdę rewelacja, polecam.
take a step back to see the truth around you.
Kochani, to mój pierwszy filmik w takiej tematyce.
From a distance you can tell.
Wierzę, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzach, jaki kolejny produkt chcielibyście, abym dla Was przetestowała. Subskrybujcie mój kanał, obserwujcie. Zapraszam!
You and me, we're meant to.